Jaki jest optymalny czas w zimnej wodzie oraz jaka jest optymalna temperatura w wodzie, żeby nie zaszkodzić organizmowi, ale pomóc mu właśnie w regulacji hormonów, w tym kortyzolu oraz hartowaniu ciała i duszy i umysłu?
Jasne. I już tłumaczę. Ogólnie przyjmuje się, że taka optymalna temperatura zimnej wody to gdzieś w granicach 10 do 15 stopni Celsjusza. Natomiast jeśli chodzi o czas, to na początek wystarczy dosłownie kilka minut. Powiedzmy od 2 do 5 minut. Z czasem, kiedy organizm się przyzwyczai, można to stopniowo wydłużać. W ten sposób nie zaszkodzisz sobie, a wręcz pomożesz ciału regulować hormony, w tym kortyzol, i wzmacniać zarówno organizm, jak i umysł.
Czy jeżeli osoba wejdzie do wody na minutę, ponieważ woda ma 5-6 stopni, to czy efekt jest podobny, czy lepiej jest podgrzać trochę wodę i być w wodzie około 10 stopni i przebyć na przykład nie minutę, ale 3?
Wiesz co? Tak naprawdę obie te metody mają swoje plusy. Jeśli woda jest naprawdę lodowata, czyli w tych 5-6 stopniach, to nawet krótka ekspozycja jak minuta już daje niezły efekt hartowania. Natomiast jeśli chcesz dłużej posiedzieć, to faktycznie możesz trochę podnieść temperaturę do około 10 stopni i wtedy wytrzymać te kilka minut, powiedzmy 5 czy 6. Obie opcje mają sens, więc możesz dostosować do swojego komfortu i stopniowo eksperymentować, co działa dla ciebie najlepiej.
Jeżeli wchodzę stopniowo do wody od 3 lat i woda w poziomie 6 stopni nie robi na mnie takiego wrażenia i mogę w niej przebywać 5 minut, czy powinienem zostać w tej wodzie, jeżeli mam taką ochotę, czy siłą woli powinienem i tak wyjść, nawet jeżeli nie jest mi zimno?
Wiesz co, jeśli masz już trzyletnie doświadczenie i przy tych 6 stopniach czujesz się naprawdę komfortowo przez te 5 minut, to nie ma problemu, żebyś trochę dłużej sobie w tej wodzie został, jeśli masz na to ochotę. Grunt to słuchać swojego ciała i nie przesadzać na siłę. Jeśli nie odczuwasz dyskomfortu ani wyziębienia, to te dodatkowe minuty mogą być po prostu kolejnym etapem hartowania. Ważne, żebyś czuł się z tym dobrze i nie zmuszał się na siłę ani w jedną, ani w drugą stronę.